Witam wszystkich w Ministerstwie Iluzji. Dzisiaj czarujemy po raz kolejny. Postaram się jak najszybciej. Pierwsza sprawa to, o czym mówiłem wczoraj, zobaczcie, Lampedusa wprowadza stan wyjątkowy w jeden dzień. Przybyło 7000 migrantów. Metodologię na to w mojej opinii znacie, tylko muszą być chęci, a nie znowu w dupowłastwo, nie? Dobra, lecimy dalej. To nie, to nie, to nie. Patrzcie, taki ciekawy artykuł. Wiecie, co to za pan? Pan Elon X przejął Twittera jakiś czas temu i w związku z tym zrobiło się dużo szumu. Miał to być portal wolnościowy. Oczywiście w granicach rozsądku, wiadomo, nie chodziło o to, żeby nie wrzucać rzeczy, które są infantylne, brutalne i tak dalej. Ale Liga przeciw zniesławionym kontra Musk. Czy biznesmen jest anty, wiecie, Żyd? To oczywiście artykuł sterowany. A dlaczego sterowany? Wyobraźcie sobie, że tu zaraz przejdziemy do innego artykułu, jakie to jest, co tu jest szykowane. Ogólnie artykuł jest taka instytucja Anti-Defamation League, czyli <laughs> nie czytam po angielsku specjalnie, wiecie. ADL, po polsku nazywana Ligą jak to? Antydefamacyjną, cokolwiek by to nie znaczyło, musiałbym zobaczyć w słowniku, bądź Ligą przeciwko zniesławieniom. To jedna z najstarszych i najważniejszych z organizacji Żyd. Powstały w 1913 roku i jej siedzibą jest Nowy Jork, a Elon Musk, znany i powszechnie, w cudzysłowie, znaczy w nawiasie nie lubiany przedsiębiorca, kilka miesięcy temu kupił sobie platformę Twitter, teraz X. Mniej więcej od tego czasu trwa konflikt pomiędzy Muskiem a ADL. I o co chodzi? ADL ciśnie go, żeby zaczął blokować wszystko, co jest antypaństwo na I, czyli wszelkie rzeczy, które w jakimkolwiek stopniu mogłyby naznaczyć działalność, tudzież działalność ogólnie społeczności w jakimś miejscu na świecie. I tutaj jest ciężka armata wyciągnięta, no bo widzicie, to jest taki artykuł. Myślicie, że to, nie to, to jest przypadek? Musk wyłączył sieć Starlinka podczas ukraińskiego ataku, obawiał się Pearl Harbor 2. Takie informacje nie wypływają od tak po prostu, nie? No dobra, to przejdźmy może tutaj do takiego w sumie naprowadzonego artykułu, ale ja postaram się streścić i poblokować tak, żeby to dotarło do Was. Okej, światowe, tam, dobra, Elon Musk, który zagroził pozwaniem grupy rzeczników ADL-u na kwotę aż 22 miliardów dolarów za zniesławienie go i wyrządzenie strat materialnych wynoszących wiele miliardów dolarów jego firmie X, która wcześniej była znana jako Twitter. Fałszywie oczerniając platformę i jej właściciela za rzekome zapewnienie anty-X-owej przestrzeni dla mowy nienawiści.
Antyżetowej niech będzie, na mowy nienawiści. Według Muska ADL posunęło się tak daleko, że wywarło presję na potencjalnych reklamodawców, aby nie robili z nim interesów i zaangażowali się w całkowity bojkot Xa. Widzicie, to jest wielka armata wyciągnięta przeciwko Elonowi. Możecie go lubić, możecie go nie lubić, ale jest to rewolucja, taki ten, jak to się nazywa z tych X-Menów, no ten taki, co latał, metalowy. Zobaczcie, czym więc zajmował się fizycznie szef tego ADL-u, dyrektor. I dlaczego niektórym Amerykanom, w tym Muskowi czy Tuckerowi Carlsonowi, nie wiem, czy kojarzycie postać tego Truckera, tak mi się kojarzy z ciężarówką, nie? Nie wiem, czy go kojarzycie, ja wam pokażę jego mordkę. Ten gościu strasznie podpadł środowiskom, zresztą chyba z Fox Newsów wyleciał przez to, ale lecimy dalej. Tak długo zajęło zareagowanie na bycie molestowanym i pozbawionym praw i oczernianym za każdym razem, gdy ktoś odważny się zbierał, znaczy inaczej, powtórzmy to może. Dlaczego tak dużo czasu im zajęło zareagowanie na ataki ze strony ADL-u, czy Muskowi i Clarksonowi? Odpowiedź jest taka, że każdy, kto ośmielił się kwestionować okropne zachowanie państwa na I lub Z, kontrolę nad dużą częścią gospodarki Stanów Zjednoczonych oraz niemal całkowitą dominacją tej klasy politycznej, może liczyć się z atakiem w mediach i etykietą anty-Z, co oznacza, że coraz częściej można zostać oskarżony o przestępstwo za nienawiść, które może skutkować karami zarówno cywilnymi, jak i karnymi, nawet na szczeblu państwowym. W 35 jurysdykcjach można obecnie odmówić pracy lub świadczeń za wspieranie bojkotu gospodarczego państwa Z. Wyobraźcie sobie, no. Każdy z nas sobie zdaje sprawę z tego, że świat nie jest czarno-biały, ale wydaje mi się, że coraz bardziej jest widoczny taki specyficzny podział z świata na różne miejsce wpływów różnych grup społecznych. No niestety tak jest. I teraz dalej. Ja tu nie będę czytał wszystkiego, bo to jest dosyć długi materiał, ale ten gościu, dyrektor z ADL-u, Green coś tam, coś tam, początkowo skupił się szczególnie na Clarksonie, biorąc pod uwagę jego wysoką pozycję, popularność. Ten dyrektor wielokrotnie żądał, aby Fox News zwolnił Tuckera za omawianie teorii wielkiego zastępowania. Wiecie, o co chodzi? Chodzi o wymianę społeczną grup społecznych w różnych krajach przez napływ jednych, wymianę gdyby grup społecznych całych, a także innych tematów rozmów. I oczywiście tu chodzi zawsze o białych, że białych nacjonalistów, nie? Że to wszystko, co on tam mówi, to oczywiście miało jedyny cel, tylko wypromowanie tej jednej grupy społecznej, co moim zdaniem jest nieprawdą, bo w ogóle przeciwko, no jest takie wyciągnięta armata, jeżeli mówisz coś na temat tego, tego, a i przypadkiem jesteś biały, to jesteś już w ogóle super potworem, nie?
I teraz tak, ten dyrektor potępił rzekomą chęć Clarksona wykorzystywania swojej platformy jako megafonu do szerzenia toksycznej i NTZ i ksenofobicznej teorii wielkiego zastąpienia. Jest odrażającym i niebezpiecznym nadużyciem jego platformy. No i się gościa pozbyli, nie? Ale widzicie, chodzi mi o to głównie o to, że w ten sposób kształtuje się tą rzeczywistość w tym kraju konkretnie, ale podejrzewam, zaraz zobaczycie, że nie tylko w tym. Dobra, lecimy dalej. Czekajcie, żebym się nie pogubił. Następnie w kłótnię zaangażował się również niedoceniany konserwatywny przedstawiciel republikanów Matt Gaetz, mówiąc, że Clarkson ma rację, jeśli chodzi o otwarte omawianie teorii spiskowej zastąpienia białych. I nazwał tego dyrektora ADL, też nie mogę tego słowa powiedzieć, no, rasistowskim, no, niech wam będzie, kurczę, mam nadzieję, że to przejdzie normalnie. I antybiałym, o, to ciekawe, czy za to będzie. Clarkson odparował, że ADL próbuje zniszczyć wolność słowa w Stanach Zjednoczonych, szczególnie wtedy, gdy omawiane są kwestie nadużyć władzy Z lub I, państwa I. No i w pewnym sensie jest racja, nie? I teraz tak, jak wywalili tego Clarksona, słuchajcie, co nas to obchodzi, bo to Ameryka, ale wiecie, że to wszystko jest powiązane, to, że ktoś gdzieś tam rządzi i akurat składa się tak, że to jest państwo dosyć potężne, bardzo wpływowe, to ich efekt skutki działań jest praktycznie w całym globie, gdzie tylko mogą swoje macki, tak te imperium, że tak powiem, położyć, nie? I oczywiście tu było kupę radochy z tego, że tego Clarksona wywalili. No, metodologia nacisku. Wystarczyło, że załatwili sprawę z reklamodawców, którzy się na przykład do Fox Newsa nie zgłaszali albo powiedzieli: słuchajcie, my nie będziemy u was zamieszczać, póki ten gościu będzie. No i gościu wyleciał. Swoją drogą ma chyba swój kanał teraz na tubie, o dziwo. Chyba, nie jestem pewny, ale coś takiego widziałem. Albo na Xie. No nieważne. I teraz tak, to samo wyciągnięto przeciwko Muskowi i ta sama instytucja. Historia Muska z dyrektorem tego AGL-u czy ADL-u jest odkrywcza. Wkrótce po tym, jak Musk przejął kontrolę nad Twitterem w kwietniu 2022, ADL skontaktował się z nim i wywarł na niego presję w celu usunięcia treści, które ten dyrektor określił jako anty-X, znaczy anty-Z, no w ten sposób. Dyrektor generalny Twittera Linda jakaś tam negocjowała tę kwestię, ale Musk uważa, że platforma powinna charakteryzować się zezwalaniem na wszelkie formy legalnej mowy, a oczywiście poza wykluczeniem stron wzywających do przemocy. Twitter stał się przykładem strefy wolności słowa. Wolność słowa obejmuje krytykę religii i Z, zachowanie grupy Z żydowskiego i ja to powiedziałem, będę musiał wyklikać. Państwa I, włączając w to podawanie w wątpliwość dowodów w sprawie mitu i tak dalej. No dobra, nie będę tego czytał, ale chodzi o to, że każde rzeczy związane z działalnością Żed po prostu powinny być według ADL-u banowane albo usuwane, bądź no w każdym bądź razie przyblokowane, nie? I ja na to się Musk nie chciał zgodzić. No to jak nie chciał się zgodzić, no to ci wyciągnęli wielkie armaty, powiedzieli tak, to my ci tu dopieczemy za pomocą reklam, które do ciebie nie będą docierać i tak dalej, nie? I teraz tak. Aha, i tutaj co tu mamy? O, mowa, trafnie zauważył również, że kto? Musk. ADL, ponieważ jest tak agresywna w swoim żądaniu zablokowania kont w mediach społecznościowych, nawet w przypadku drobnych naruszeń, jak na ironię, jest największym generatorem anty-Żed na tej platformie. <laughs> Nieźle, co? O, i tu jeszcze jest taka ciekawa sprawa. Patrzcie, ADL jest mocno zakorzeniony wśród brokerów władzy w Waszyngtonie i jest nawet zaangażowany w szkolenie nowych agentów FBI, jak rozpoznawać anty-Żed i inne rodzaje rasistów. <laughs> Masakra. Oprócz praw konstytucyjnych istnieje kwestia bezpieczeństwa narodowego, której nikt w rządzie nie ośmiela się dotykać, a jest nią korupcja amerykańskiej polityki zagranicznej na korzyść państwa i przez ADL i jego przyjaciół. No takie są fakty, no co tutaj dużo mówić, no masakra. A i właśnie, tu jeszcze taki mały detal, patrzcie. Gdzie to było, żeby tutaj nie machnąć się? Kiedy nasz prokurator generalny Merrick Garland, który wydaje się być zajęty znajdowaniem rosyjskich zbrodniarzy wojennych na Ukrainie i w sumie to jest pytanie, kiedy się zainteresują działalnością takiej instytucji jak ADL i AIPAC. Dlaczego? Zaraz wam pokażę, co to jest ten AIPAC. I tutaj właśnie zmierzamy dalej do tej działalności. To jest ten Clarkson, to jest AIPAC. Oficjalnie to działa, ta fundacja w Stanach Zjednoczonych, nie? No i co to za fundacja? To wyobraźcie sobie, że istnieje takie coś, być może w innych krajach też są takie, nawiązując do innych państw, ale zbierają fundusze na to, żeby propagować polityków, którzy są bardzo pro Żed, mogę tak powiedzieć? Mogę. 95% polityków, którzy współpracowali z nimi, dostało się do władzy. A ci, którzy się nie dostali, no to mają problem. I stworzyli taki projekt sobie ogólnie PAC, się nazywa PAC. Nie AIPAC, tylko sam PAC, nie PAC, niech będzie. I zobaczcie, zebrali 17 milionów hajsu na wspieranie działalności, w sumie lobbowanie spraw na rzecz wspierania współpracy między tymi dwoma państwami. Tylko wiecie, to wygląda w ten sposób, że oni promują swoich polityków, wspierają ich w kampaniach, a jak ci dochodzą do władzy, no to zaczyna się większa kooperacja. I to o tym mowa jest w tym właśnie, że oni są <laughs> lobbystami na rzecz współpracy, w cudzysłowie współpracy, bardziej korzystania. Ale dalej, czekajcie, bo tu jeszcze mam a propos Właśnie, to będzie ciężki materiał, nie wiem, czy to przyjdzie. To jest akurat ukraińska gazeta. No wiecie, na wschodzie mamy ten konflikt, znaczy nie mamy, oni mają konflikt. I wyobraźcie sobie, że w tej chwili zjechało się tam na ten rok żydowski, bo tam jest, bo oni mają 15 września, przechodzą jak gdyby nowy rok i zjechało się tam w pieruna w społeczności żydowskiej, kulturalnie to ująłem. Tak samo zjechali się międzynarodowi i wszyscy lokalni rabini. I wyobraźcie sobie, tam sobie dyskutują, dywagują, żyją, znaczy działają jak gdyby nigdy nic. W końcu tam nie ma konfliktu. Ale co to jest takie, chciałem wam zacytować. O. I teraz tak. Zaznaczyłem sobie, dokonali wyboru na korzyść Ukrainy. Chodzi o to, że tam Federacja Gmin Żydowskich Ukrainy poinformowała w ten sposób, jak gdyby społeczność, że dokonali wyboru na korzyść Ukrainy i od dawna uważają ten kraj za swoją drugą ojczyznę. To jest takie jednoznaczne, nie? Robimy rzeczy, których wcześniej nawet nie mogliśmy sobie wyobrazić. Wiecie, o co chodzi? Bo ja nie wiem. Nie wiem, o co chodzi w tym tekście. W sumie miałem to teraz skomentować, ale powstrzymam się, ok? Powiem wam tylko, że według nich jest rok 5784 według kalendarza żydowskiego, a 15 września się rozpoczął następny, nie? Także dobra. Słuchajcie, bo to jest tak, ja chciałem nagrać troszeczkę bardziej treściwe to, ale każde słowo, które wrzucam, to zastanawiam się, czy to nie będzie o słowo za dużo w tym momencie. No dobra, jedziemy tutaj. RMF24, a propos imigrantów, którzy ostatnio są bardzo na piedestale w związku z tymi wizami. Aktywistka z zarzutami miała za pieniądze przerzucać migrantów. Ciekaw jestem, czy to jest broń wyborcza. Chociaż z tego, co widziałem przypadkiem przeglądając materiał dzisiaj, to nie wiem, czy ta aktywistka, to jest jak się ta pani nazywa, coś tam M, Ewa M, dobra, bliżej nieokreślona. <laughs> Ja widziałem, jak ona swego czasu, co z Białorusi przychodzili do nas imigranci, z grupą ludzi przecinała zasieki. Po prostu jawnie poszli z tymi kleszczami, ciachali tam i już z tego powodu powinna siedzieć, a nie za wspomaganie w ten sposób, nie? Ale dobra. Według śledczych kobieta była szefową grupy, która od stycznia zeszłego roku przewoziła cudzoziemców najpierw do Polski, a potem pomagać miała w transporcie na zachód. Z usług jej ludzi, jak twierdzi prokuratura, miało skorzystać co najmniej 13 osób, głównie obywateli Indii i Egiptu. I teraz tak, jak dowiedział się reporter RMF FM, cudzoziemcy za dostanie się do Polski mieli płacić członkom grupy po 5000 euro. Humanitaryzm, nie? Z jednej strony, cholera, co zrobiłem? Trąbią, jakie to nasza straż graniczna jest zła, paskudna i że tak nie można, a z drugiej strony ci sami ludzie biorą od nich pieniądze i za pieniądze ich przewożą.
Trzeba przyznać, że ci aktywiści, bo to się tak mówi, nie bandyci, czy tylko aktywiści są nieźle dwulicowi. Dobra, lecimy dalej. Taka istotna dosyć informacja. Czekajcie, bo to znowu się ta wirtualna Polska to jest po prostu masakra. O, zobaczcie, taka jeszcze informacja. Jeszcze dwie, w tym jedna zabawna może. W Indiach pozamykano szkoły, wrócił groźny wirus, nawet 75% chorych umiera. Patrzcie. Tu nam mówią o 19 następnej wersji, a w międzyczasie w Indiach pojawiło się jakieś inne główienko. Ten wirus nazywa się Nipah. Nipah jest zjadliwy bardzo podobno. Tylko widzicie, no jak to teraz, wiesz, porównywać do SARS-CoV... Cholewka, powiedziałem to. 2 i eboli. No nie wiemy. Wiadomo tylko, że jest masakrycznie zabójczy. Rokowania nie są dobre. Śmiertelność wśród zakażonych sięga od 40 do 75%. I teraz się zastanawiam, o czym mowa jest na jesień? Czy o tym, czy o tamtym? To się już pojawiało tam, wiesz, w tamtych rejonach. Głównie było przypisane właśnie do Indii, Malezji i tak dalej, i tak dalej, i Chin, czy Bangladeszu. Ale tutaj straszą, że w dobie komunikacji lotniczej wiecie, o co chodzi. Dobra, i jeszcze tak. Kurde, robię się tendencyjny. Wiecie, kogo Biden mianował na osobę, która w cudzysłowie ma odbudowywać Ukrainę? Panią Penny Pritzker. No, okej, no jakaś tam pani, nie? Już nie będę mówił o jej osiągnięciach, ale przypadkiem jest to miliarderka, bizneswoman, przywódczyni społeczna, sekretarz handlu Stanów Zjednoczonych w administracji Obamy. Okej. Jest członkiem prominentnej rodziny Pritzkerów, które, zresztą już tak nawet wam nie muszę mówić, już wam mówię. Jest członkinią rodziny Pritzkerów z Chicago, zamożnej i wpływowej rzet rodziny biznesowej. Dziwne? Nie, nie jest dziwne. Ale zobaczcie. No, to są, słuchajcie, to nie są informacje ukryte głęboko. To są informacje, które można bardzo łatwo gdzieś wygrzebać. Ja być może nadinterpretuję albo za bardzo się nastawiam. Mam taką tendencję. Natomiast <laughs> przypadkiem kobieta przynależąca do akurat będzie Ukrainę odbudowywać, nie? Okej, i teraz tak na uspokojenie. Dwie rzeczy. Znaczy, może jeszcze nie na uspokojenie. Uspokojenie to będzie po tym artykule, patrzcie, <laughs> ale to chyba wszyscy wiedzą, się domyślają. Drastyczne podwyżki cen prądu w 2024 roku. Wzrost nawet o 70%. Tak? Ma się skończyć ten pakiet ochronny, chyba że obecna bądź następna władza z niego jeszcze skorzysta, czyli będziemy sobie sponsorować zniżki przez zwiększenie podatków i tak dalej, ale mieć poczucie, że nie płacimy tyle za prąd.
Nie będę wnikał, jaka jest jednostka prądu, i bo to jest tyle tych zmiennych dorzuconych, że wszyscy wiemy, że to jest jeden wielki kręt tak naprawdę. Natomiast mamy się spodziewać dużej podwyżki. Ok, i jeszcze jedna wiadomość. Miasta w USA rozdają 14 milionów 940 tysięcy dolarów bez żadnych zobowiązań w ramach nowych prób dochodu podstawowego. Miasteczka w całych Stanach Zjednoczonych, dobra, to już mówiłem, w ramach nowych programów pilotażowych zostanie przekazanych łącznie 14,5 miliona dolarów w celu sprawdzenia skuteczności przekazywania pieniędzy osobom o niskich dochodach. W Ann Arbor w stanie Michigan można już składać wnioski o udział w programie pilotażowym, który przekaże łącznie 1,2 miliona dolarów przedsiębiorcom, osobom samozatrudnionym, właścicielom małych firm, pracownikom tymczasowym i osobom pracującym na boku. 100 kandydatów zostanie losowo wybranych i otrzyma 520 dolarów miesięcznie przez 2 lata, począwszy od 2024 roku. Uczestnicy muszą osiągać roczny dochód na poziomie 225% federalnej granicy ubóstwa lub niższym. Zaczyna się, nie? Już kiedyś mówiliśmy o tym, że będzie, znaczy, że mają taki pomysł na dochód gwarantowany, ale to ma się łączyć bezpośrednio z CBDC, czyli pieniądzem programowalnym, nie? Dobra, to teraz na uspokojenie. Zobaczcie, to rzucił Flat Earther. To są zdjęcia. Zakładam, słuchajcie, w XXI wiek mamy sztuczną inteligencję. Mogłoby to być sztucznie stworzone, ale ciekaw jestem. Patrzcie, to jest niby lądownik. Jaki to w sumie jest lądownik na Marsie? Jest napisane. Mars Rover, ale to nie wiem z czego. Dobra, zdjęcia z NASA. Patrzcie. O, fajny salon, jeszcze na tym Marsie. Ej, ej, ale co tam jest? O fuck. Marsjanin? <laughs> No to tylko tak na uspokojenie. Dobra, trzymajcie się.